Nawrocki zamknął Tuskowi usta. Wytyka mu błędy prosto w twarz.
Zawsze jest tak, drodzy Państwo, że pierwszą ofiarą trudnej sytuacji finansowej państwa są inwestycje rozwojowe. Niestety tak się bardzo często dzieje. Obawiam się, że taki właśnie kierunek przyjmie rząd. Chciałbym się mylić, ale obawiam się, że taki kierunek przyjmie rząd. W półtora roku, jak wiemy, projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego, to już jest drugi punkt naszego spotkania, złapał półtora roku opóźnienia. Mimo że znacząco ograniczony jest zakres Centralnego Portu Komunikacyjnego, jeszcze dłuższe są opóźnienia związane z budową elektrowni rządowej. Jeśli tak nie jest, to oczywiście liczę, że to jądrowej, tak? To liczę, drodzy Państwo, że to zostanie podczas tego spotkania poruszone i to jest też kolejny temat naszej dyskusji. Ja uznaję, że Polski nie stać na kolejne stracone miesiące. Te opóźnienia, jeśli są realne, to będzie przedmiotem naszej dyskusji. To są dla mnie także, drodzy Państwo, niepokojące. Liczę oczywiście, że rząd i większość parlamentarna zajmie się także moim projektem ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, który ma po prostu społeczny mandat, jest podpisany przez dwieście tysięcy polskich obywateli.
Popierasz pana prezydenta? Daj znać w komentarzu.